Hejka, hej kochani, zanim zaczniemy, to przepraszam, ale ten film będzie bardzo mocno pocięty i jest troszeczkę chaotyczny. Wynika to niestety z tego, że sąsiad robi remont i co minutę bądź dwie ciął po prostu jakimś diaksem płytki czy coś, nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie bardzo ciężko się nagrywa w takich warunkach, bo to wybija z rytmu. Więc przepraszam i zapraszam do oglądania. Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w ostatnim filmiku na tym kanale. Spokojnie, w ostatnim, ale w tym roku, kochani, jest czwartek, 30 grudnia, więc pragnę już życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Życzę Wam i Waszym bliskim pomyślności, sukcesów zawodowych, miłosnych, prywatnych, roślinnych, po prostu żeby ten przyszły rok był zdecydowanie lepszy i taki, wiecie, lżejszy w obyciu. Wiecie, co mam na myśli. No dobrze, jak widzicie po tytule Dracena Milky Way, to jest dość niestandardowy filmik, bo ja nigdy wcześniej nie pokazywałam Wam roślin, które kupuję od osób prywatnych, ale przez to wszystko, jak Wy byliście bardzo zaangażowani w poszukiwania tej draceny razem ze mną, a tak naprawdę to Wy szukaliście jej za mnie, bo moje ostatnie 2 miesiące są bardzo takie intensywne i tak naprawdę gdzieś tą dracenę w głowie cały czas miałam, ale jakby poszukiwania jej <laughs> zaprzepaściłam totalnie, bo zajęła mnie bardzo praca. No i też przygotowania świąteczne i tak dalej, więc generalnie głównie to Wy szukaliście dla mnie tej draceny, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Ja się zupełnie nie spodziewałam tego, że kiedy ja w filmiku z otwieraniem roślin kiermaszowych od Hopa wspomnę, że liczyłam, że u Hopa będzie dracena Milky Way i że chciałabym ją po prostu zakupić, to że ktokolwiek, że nawet chociaż jedna osoba wyśle mi jakąś ofertę i powie: Karola, tu jest dracena w dobrej cenie, tak, polecam. <laughs> Więc zaskoczyliście mnie tym bardzo, dla mnie takie chwile, takie momenty są bardzo wzruszające, że ja o czymś wspomniałam i ktoś w ogóle tego posłuchał, tego mojego bleblania i teraz chce mi pomóc znaleźć daną roślinkę. Coś po prostu cudownego i dziękuję jeszcze raz. Pod postem sprzedażowym Nelli oznaczył mnie Tomasz, więc bardzo dziękuję, Tomasz, <laughs> za, że tak powiem, oznaczenie mnie, bo ja nie widziałam w ogóle tego postu, nawet mi nie śmignął, kiedy, wiecie, z samego rana przeglądałam Facebooka. Bardzo możliwe, że zanim ja przeglądałam Facebooka, to po prostu jeszcze tego ogłoszenia nie było. W każdym razie kupiłam dracenkę, wygląda ona w tym momencie tak, wygląda biednie i brzydko, że tak powiem. I teraz wrzucę Wam zdjęcia po prostu, które widziałam, że jeszcze na telefonie mam, jak tylko otworzyłam paczkę. To były zdjęcia robione dla Nelli, gdy tylko paczka przyszła, gdy tylko ją otworzyłam, żeby pokazać Nelli, że wszystko jest w porządku i roślinki wyglądają właśnie w taki sposób. No i jak możecie zauważyć, ta dracenka była większa i miała, że tak powiem, jeszcze jeden poziom. Niestety ten poziom górny musiałam odciąć, bo zaczął on totalnie zamierać, więc żeby nie zamarła mi cała całość, po prostu tą Górną część odcięłam, jest ona w tym momencie w szklarni, ale nie będę Wam tego pokazywać z racji takiej, że wydaje mi się na 99%, że to pójdzie do wyrzucenia, bo całe to żółknie, więc nic z tego nie będzie. No ale nie jest źle, bo mamy jeszcze dół. Co prawda tutaj, jak widzicie, ten listek no nie wygląda zbyt dobrze i ma też żółtą obwolutkę, co również nie jest dobre. W każdym razie, no ja tyle co wiem o dracenie Milky Way, o dracenie w odmianie Milky Way, że jest ona hybrydą dość niestabilną i że tak naprawdę każdy egzemplarz może zachować się totalnie inaczej, że jest ona wybitnie delikatna i bardzo źle wpływa na nią zmiana warunków. No i kiedy dodamy do tego jeszcze to, że było zimno i jest zima i było zimno, no to jakby no nic dziwnego, że ta dracenka musi to teraz wszystko odchorować. Ja ogólnie miałam plan, żeby razem z Wami otworzyć tą paczkę, jednak paczka przyszła do mnie późno, jeżeli chodzi o termin i późno, jeżeli chodzi o godzinę i po prostu fizycznie nie było szans na to, żeby otworzyć tą paczkę z Wami. Ale ja bardzo serdecznie polecam Wam zakupy u Nelli. Gdyby ktoś szukał Nelli, to Nela piszemy przez 2L i możecie Nelę znaleźć bez trudu na nadwyżkach parapetowych, to jest grupa facebookowa. I to, jak Nela zapakowała mi te rośliny, to, że tak powiem, hop się przy tym chowa. Jak one dokładnie były owinięte taką watolinką jakąś, wiecie, ja nie znam profesjonalnych nazw na te rzeczy, w każdym razie jakąś taką watką były bardzo dokładnie owinięte. Dodatkowo w środku był ogrzewacz, który również na wszelki wypadek był owinięty taką tekturką, że gdyby się przemieścił, żeby nie sparzył rośliny, to też jest cudowny pomysł. To wszystko było jeszcze owinięte taką jakby płachtą, kołderką z jakiegoś takiego puchu. To jeszcze wszystko dodatkowo było owinięte w kocyk termiczny. W kartonie był jeszcze dodatkowo karton, więc generalnie no to, jak Nela zapakowała te rośliny, gdzie zapłaciłam jej dodatkowo za to 5 zł, to to jest po prostu kosmos. Dodatkowo Nela jest bardzo sympatyczna i taka, wiecie, fajnie się z nią gada, więc generalnie zakupy u takiej osoby, która jest taka sympatyczno miła, są dużo fajniejsze niż, wiecie, kupowanie roślin ze sklepu, mimo że wiadomo, że u Nelli wybór roślin po prostu będzie mniejszy, bo ona sprzedaje swoje nadwyżki, więc no ile tych nadwyżek może mieć? No na pewno nie dla nas wszystkich, ale warto zerknąć do Nelli, odezwać się do Nelli, zapytać, co ona teraz ciekawego do sprzedania ma, bo ceny też ma dobre. I teraz tak, za tą dracenkę zapłaciłam 89 zł, przy czym przypominam, że tu był jeszcze jeden poziom z listkami. Co prawda jeden listek w transporcie odpadł, ale no to nie szkodzi, tak? To się zdarza nawet profesjonalnym sklepom, gdzie Nela nie jest profesjonalnym sklepem, tylko osobą prywatną, a i tak zrobiła to Super, super świetnie. Więc za dracenkę, która była dużo, dużo większa, zapłaciłam 89 zł i to była cena, którą, że tak powiem, Nela sobie zażyczyła, tak? Na jakiejś podstawie sobie to wyliczyła i stwierdziła, że życzy sobie 89 zł. Ja stwierdziłam, okej, biorę. No i tutaj mamy syngonium zroślichę. Zroślichę w odmianie panda i tutaj jak widzicie jeden listek uszkodzony, ale Nela pokazywała mi ją na zdjęciach i bardzo dokładnie pokazała, że ten listek jest uszkodzony. Na wszelki wypadek, gdybym była ślepa i tego nie zauważyła, to Nela mi też powiedziała, że tutaj jest jeden listek uszkodzony, bo niestety roślinka jej z parapetu spadła, czy coś takiego. W każdym razie spadła jej skądś. Więc jakby no, mi to zupełnie nie przeszkadzało i za tą pandę zapłaciłam 55 zł, gdzie przypominam, o tutaj, zaraz niech ja to sięgnę, u Hopa za konfetti akurat za dwa listki, chociaż tak naprawdę to był cięty kawałek, więc mogłam dostać tylko jeden listek. To przypominam, że zapłaciłam 69 zł i jeszcze sobie musiałam go sama ukorzenić. No co nie jest dziwne, no bo cięte kawałki zazwyczaj musimy sobie sami ukorzeniać, no ale jakby chodzi mi o to, o różnicę w cenie, prawda? Domyślam się, że różnica kwot może wynikać po prostu z wartości danej odmiany, ale dla mnie akurat czy konfetti, czy ta panda są obydwie na tyle piękne, że jakby nie wiem skąd wychodzi ta różnica, po prostu jej nie rozumiem w swojej głowie. No ale jak widzicie, tutaj mam w pełni ukorzenioną pandę, 4 listki i tutaj idzie, o, i tutaj idzie mój listek. I Nela wysłała mi tą roślinkę w mchu, ona wciąż jest w mchu, bo po prostu nie mam na to czasu, żeby to ogarnąć, ale nic nie szkodzi. Jak widać, jest wszystko w porządku, no bo idzie nowy listek i to jest w 100% mój listek, bo kiedy od Neli otrzymałam tą zroślichę, to tutaj nie było nic, zupełnie nic, nawet malutkiego ząbka, więc jak widać wszystko jest w porządku. No i tak, myślę, że tą dracenę Milky Way dodamy do Growboxa i będziemy sobie co poniedziałek sprawdzać, jak ona się ma, co tam u niej słychać. Jak na razie jedyną zmianą, jaką ja widzę, gdzie mam nadzieję to nie moja głowa robi mi psikus, ale odnoszę wrażenie, że ten listek był zdecydowanie mniejszy i że on urósł. Poza tym, gdyby to była prawda, że ten listek faktycznie urósł i wiecie, naprawdę wydaje mi się, że on był mniejszy. No ale dobrze, abstrahując już od tego listka, to nic tutaj poza tym innego nie widzę, nic się tutaj innego nie dzieje, więc no cóż, no zobaczymy. Gdyby ta dracenka padła, to kupię następną, ale już w okresie takim, wiecie, ciepłym. W okresie ciepłym, powiedzmy, nie wiem, między majem a sierpniem zakupię po prostu inną dracenę, żeby jakby zminimalizować Żeby zminimalizować złe warunki, tak? No tutaj była zima i było zimno i jeszcze w międzyczasie ustaliłyśmy z Nelą, że jednak zmienimy sposób transportu, bo ja początkowo zażyczyłam sobie paczkomat i Nela nawet była na tyle uprzejma, że sama jakby wspomniała o tym, że może mi to zrobić tym OLX-em, czyli tą tańszą przesyłką, gdzie bardzo fajnie z jej strony, tak? Bo ja w ogóle nigdy wcześniej z tego nie korzystałam i w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Ale Nela sama z siebie stwierdziła, że jest taka opcja i mogłaby wysłać mi tę roślinkę właśnie taniej, tak? Przez tego OLX-a. Co też jest bardzo według mnie przyjemne, że Nela jako ten sprzedawca pomyślał o tym, żebym ja jako ten konsument, jako ten klient nie musiała wydać dużo, dużo więcej, gdzie Nela i tak na tym no nic nie zarobi, prawda? Bo to jest tylko przesyłka. No ale tak, w międzyczasie właśnie ustaliłyśmy, że jest na tyle zimno, że Nela boi się wysłać te rośliny paczkomatem, więc zamieniłyśmy ten paczkomat na kuriera, co też mi się wydaje ogromnym plusem, że wiecie, że to nie jest tak, że po prostu przelałam Neli pieniądze za rośliny, no i Nela je po prostu zapakowała i wysłała i tyle, tak? I nieważne jaka jest pogoda, tylko faktycznie Nela pomyślała za mnie tak naprawdę o tym, że jest trochę za zimno i Nela się po prostu boi i lepiej by było wysłać to kurierem. Ze swojej strony mogę Wam polecić zakupy u Neli. Jest bardzo sympatyczna, pogodna, fajnie się z nią gada, ma fajne roślinki, tak, w dobrych cenach. I jeszcze dodatkowo super pakuje te rośliny, a zanim je jeszcze wyślę, to się upewnia, jaka będzie pogoda, więc no same plusy. Ja do Neli jeszcze wrócę. Mam zamiar u Neli zakupić jeszcze taką aglaonemę różową. Co prawda Nela bardzo pięknie napisała mi, jaka to jest odmiana. Oczywiście moja głowa tego nie ogarnia, więc nie jestem Wam w stanie powiedzieć, co to za odmiana. Ale wrócę po nią właśnie do Neli. Próbowałam ją kupić, aczkolwiek zanim ja się zdecydowałam, to jakaś pani sprzed nosa zgarnęła mi obydwie sztuki, jakie Nela miała, że tak powiem, do sprzedania. Także peszek i smuteczek, <laughs> no ale i tak wrócę do Neli po tą aglaonemę i najwyżej wtedy pokażę Wam, jak super Nela pakuje roślinki. No i tak, do Growboxa na pewno dodam tą dracenkę, żebyśmy ją oglądali co poniedziałek. Nie wiem, co zrobić z tą pandą. Czy tą pandę też dodawać, czy nie, to możecie dać znać, jak wolicie. No jak widzicie, w Growboxie jest trochę pełno, <laughs> nawet dość bardzo pełno, jest tu gęsto, kolorowo. No ale w zasadzie, czy ja wiem, dodanie jednej roślinki, czy wiele by tutaj zmieniło na niekorzyść? No i tak, kochani, cieszę się, że na dzień dzisiejszy wyskoczył mi taki luźny filmik, do którego po prostu nie muszę się jakoś mocno super przygotowywać, tylko po prostu wystarczyło wziąć roślinki i kamerę i samo się to nagrywa. I jeszcze raz chciałabym życzyć Wam wszystkiego dobrego na nowy rok i mam nadzieję, że Wasza sylwestrowa impreza będzie super iście szampańska.
My, jeśli chodzi o Sylwestra, zostaniemy w domu. <laughs> No niestety nasze psy się boją wystrzałów, więc nie wolno ich zostawić samych. Dodatkowo Chica, czyli mój starszy piesek, dostanie bardzo silne leki na uspokojenie, bo boi się ona wystrzałów bardzo, bardzo panicznie, więc generalnie no, u nas Sylwester w domu. Do zobaczenia w poniedziałek, czyli już w nowym roku. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia. Pa!